Kredyt, gotówka, może jedno i drugie. Wiele osób, które przychodzi do mnie na szkolenie, ma albo gotówkę, albo zdolność, albo jedno i drugie i zastanawia się, jak najlepiej do tego podejść, jak to wykorzystać, żeby najefektywniej działać w nieruchomościach. W związku z tym, że dokładnie przez to przechodziłem na początku mojej kariery nieruchomościowej, bo też zastanawiałem się, w którym kierunku pójść, czego więcej użyć, czy opłacałoby się kupić jedno mieszkanie za gotówkę, uzbierać, czy może kupić jedno na kredyt, później zbierać na kolejne, a może od razu kupić kilka mieszkań na kredyt, to chcę pokazać Ci mniej oczywiste rzeczy, które sprawiły, że na przykład w pewnych momentach kochałem kredyt, a w pewnych momentach kochałem gotówkę. A tak naprawdę to wszystko była miłość ze wzajemnością, bo ja kochałem i gotówkę, i kredyt i dzięki temu zarabiałem, także wszystko gra. Zacznijmy od prostego rozwiązania. Ja jako właściciel firmy zarabiałem kasę, ale miałem takie poczucie, że ceny nieruchomości delikatnie rosną, więc ja cały czas muszę dozbierać trochę więcej. Na szczęście zarabiałem tyle, że byłbym w stanie dogonić rosnące ceny nieruchomości, ale najbardziej bolała mnie jedna rzecz. Pieniądze się mnie wręcz nie trzymały, bo za każdym razem jak uzbierałem większą kupkę pieniędzy, to zawsze trafiała się jakaś inna okazja, jakaś inna mniejsza inwestycja albo jakaś fajna przyjemność, żeby te pieniądze jednak wyszły z mojego portfela. Uświadomiłem sobie, że jeżeli chcę faktycznie wskoczyć do tego pociągu, kupić swoje pierwsze mieszkanie na wynajem, to kredyt będzie idealnym rozwiązaniem, żeby w ogóle wystartować, bo jeżeli chcę dozbierać kasy, to pewnie nigdy się to nie wydarzy. I zacząłem myśleć, jak można by to zrobić najefektywniej. I powiem Ci coś, co mówiłem też w innych filmikach, ale w tym kontekście jest jeszcze ważniejsze, że można mówić o kredycie sprzedającego. W życiu bym w to nie uwierzył, jakby ktoś mi opowiadał, dlatego Ci to opowiem, bo może Ty uwierzysz, że pierwsze mieszkanie, które kupiłem, kupiłem na raty od sprzedającego. Powiedziałem, mam w tym momencie tyle pieniędzy, jeszcze zarabiam oczywiście, więc za pół roku będę w stanie dopłacić drugą tam chyba było 60-40, więc teraz zapłacę 60%, kupię to mieszkanie, wyremontuję sobie, zacznę na nim zarabiać, a 40% zapłacę za pół roku. Co się okazało, że jakimś cudem właścicielka się zgodziła, czyli tak naprawdę ta właścicielka udzieliła mi nieoprocentowanego kredytu. Bardzo często te nietypowe opcje finansowania nieruchomości sprawiają, że tak naprawdę mówimy, że nie korzystamy z kredytu, ale tutaj miałem pożyczkę osoby sprzedającej. Co się dalej okazało? Skoro podjąłem już to A, powiedziałem A, wszedłem w rynek nieruchomości, to oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia i pomyślałem sobie, no skoro kupiłem jedno mieszkanie, to chciałbym kupić drugie. Zainteresowałem się wtedy możliwościami kredytów hipotecznych i okazało się, że mógłbym po pierwsze, i to było piękne, zrefinansować zakup, który poczyniłem, czyli pomimo tego, że ja kupiłem nieruchomość gotówkowo, miałem benefity, negocjacje w postaci gotówkowej, bo tam właścicielka powiedziała, ok, no to gotówka to nie jest kredyt, więc będzie szybko, to ja się zgodzę na podzielenie tej płatności, aż trochę zejdę z ceny, Kupiłem to mieszkanie, to mówię, dobra, ty, dałoby się to refinansować i pójść normalnie do banku i powiedzieć, ja teraz chciałbym jednak dać wam tą nieruchomość, żebyście się na niej zabezpieczyli, a ja bym chciał normalnie wziąć kredyt hipoteczny. No i okazuje się, że w tym krótkim okienku roku czy do 2 lat można refinansować nieruchomość i dostaniemy dokładnie tą samą ofertę, co jakbyśmy kupowali nieruchomość z rynku na kredyt, a jest to znacznie sprawniejsze i daje nam więcej możliwości negocjacyjnych. No dobra, ale przecież po co miałbym refinansować ten pierwszy zakup? No właśnie po to, że jak już poczułem krew jako przedsiębiorca, wkręciłem się w te nieruchomości, to chciałem kupić drugie mieszkanie. I drugie mieszkanie już od razu kupowałem na kredyt i wtedy mój pośrednik kredytowy powiedział: Filip, ale nie wiem, czy wiesz, ale jakbyśmy to dobrze spieli, to dałoby się wziąć dwa mieszkania na jeden kredyt. Poszlibyśmy do banku, powiedzielibyśmy, że kupujesz dwie nieruchomości, żeby bank się zabezpieczył na tych dwóch nieruchomościach, ale żeby dał ci jeden kredyt łączony. I to mi się wydawało takie sexy, ja mówię, ale fajne. Mówię, Maciek, a po co w sumie mi jeden kredyt? Czemu nie zrobić tego na dwóch? On mówi, no widzisz, bo niektóre banki patrzą na twoją zdolność kredytową i mówią, ok, Filip ma tam 2 czy 3 miliony zdolności, więc ten zakup mu obciąża trochę tej zdolności, ale niektóre banki patrzą też na ilość kredytów, więc jeżeli będziesz miał za dużo kredytów, to ich więcej nie dostaniesz. Czyli jakbyś chciał więcej mieszkań na kredyt hipoteczny, to jakbyś brał takie łączone mieszkania, czyli dwa mieszkania na jeden kredyt, drugie mieszkanie, kolejne dwa mieszkania na kolejny kredyt, kolejne dwa mieszkania na kolejny kredyt, to będziesz miał 6 mieszkań i tylko 3 kredyty. Więc jest szansa, że nawet pójdziesz po siódme i ósme mieszkanie. Jak ja tylko usłyszałem, jako ten przedsiębiorca, który lubił fajne patenciki, sposoby, ja mówię, ale to jest na pewno legalne. On mówi, nie no, to jest oficjalnie, normalnie idziesz do banku, wnioskujesz na dwa mieszkania i dostajesz normalnie kredyt. Jak mi się wtedy oczy zapaliły, ja mówię, stary, to jest piękne, zróbmy tak. No i nie dość, że się okazało, że to drugie mieszkanie kupowałem na kredyt, to jeszcze to pierwsze dołożyliśmy do tego drugiego, pomimo że kupiłem je za gotówkę częściowo. Bank mi to zrefinansował to jedno mieszkanie, drugie mi zasponsorował i nagle okazało się, że Filip, który jeszcze nie miał niedawno żadnego mieszkania i nie umiał dozbierać kasy, ma jeden kredyt na dwa mieszkania i jeszcze trochę kasy, żeby potencjalnie kupić coś kolejnego. Ja mówię, jak tu są takie fajne patenty, to czemu by bardziej z tego nie skorzystać? I to jest ciekawe, jak zmieniło się w ogóle moje podejście do kredytów, bo na początku byłem bardzo sceptycznie nastawiony, mówię, to będzie jakaś rata, sporo odsetek, zobowiązania na 30 lat. No ale patrzcie, kredyt można spłacić w całości, jeżeli mielibyśmy gotówkę. Jeżeli bym sprzedał te mieszkania, mogę je sprzedać i spłacić ten kredyt. Mogę nadpłacać ratę, więc ona może maleć. Mogę skracać okres kredytowania, jeżeli nadpłacam ratę, więc też ostatecznie zapłacę mniej odsetek. A chyba najlepsze z tego wszystkiego jest to, że korzystam z lewaru, czyli wyłożyłem, przyjmijmy 20% wartości nieruchomości, resztę wyłożył bank. Ja płacę do banku odsetki oczywiście, ale na wzroście wartości nieruchomości w czasie korzystam w 100% ja. Bank nie korzysta wcale, bo mieszkanie jest moją własnością, a w tym momencie dwa mieszkania. I co się zmieniło w mojej głowie? Dlatego chcę o tym powiedzieć, bo myślę, że wiele osób, która właśnie tak rozważa, czy bardziej gotówka, czy bardziej kredyt, czy w ogóle korzystać z tego kredytu. Jasne, branie kredytu jest dodatkowym stresorem. Wiem, że Są osoby, które bardziej cenią sobie bezpieczeństwo, przewidywalność i dla nich kredyt zupełnie nie jest żadnym rozwiązaniem, ale są też osoby, które mówią, ok, jeżeli kupuję coś pewnego, wiem, że się przyłożyłem, wybrałem dobrą lokalizację, dobre mieszkanie, fajny układ, zapłaciłem dobre pieniądze, zresztą o tym wszystkim mówię na tym kanale, to przecież branie kredytu takiego to nie jest kredyt konsumpcyjny, gdzie go biorę na po prostu lichwiarskich warunkach, na jakąś przyjemność, tylko biorę na inwestycje. Co więcej, jeżeli wybiorę dobre mieszkanie, fajnie je zoptymalizuję, kupię za dobre pieniądze, to nie dość, że spłaci mi ono ratę, to jeszcze będę miał jakąś małą nadwyżkę albo dużą nadwyżkę w zależności od tego, co wybierzecie. Więc ja nie dość, że spłacam sobie kredyt, mam mieszkanie, zarabiam na nim, to jeszcze mi zostaje jakaś górka. I oczywiście można powiedzieć, w chwili przy obecnych cenach kredytów nie można górki zostawić, nie ma szans. Są mieszkania, na których dalej zostaje ta fajna górka, więc jak najbardziej dalej się da, a nawet jeżeli nie zostaje jakaś górka, no to oczywiście zakładam, że każdy z nas prowadzi jakiś biznes czy zarabia dodatkowo i nieruchomości traktuje jako inwestycję długoterminowa, a ten kredyt nie bierzemy go po to, żeby na nim wybitnie jakoś zarabiać, tylko nie wykorzystywać gotówki. No i patrzcie, ta gotówka, która u mnie została na koncie, mogła posłużyć mi, żeby wziąć kolejne dwa mieszkania i nie ukrywam, że jak tylko Maciek powiedział mi: Filip, można brać kolejne dwa mieszkania na jeden kredyt, to ostatecznie skończyło się, że wziąłem trzy takie kredyty po dwa mieszkania i mówię, jakie to jest piękne. Ale co jest jeszcze śmieszniejsze, bo wcale nie neguję gotówki. Okazało się nagle, że jeżeli ja zarabiam fajnie w nieruchomościach i mnie to podjarało, to wróciła we mnie taka druga młodość biznesowa, że tak jak trochę miałem takie poczucie, że więcej kasy w biznesie zarabiania to już nie do końca coś mi daje, to nagle miałem miejsce, gdzie mogę wlewać te wszystkie pieniądze w nieograniczonych ilościach, żeby albo nadpłacać kredyty, albo wręcz brać więcej mieszkań. Więc miałem jeszcze więcej takiej chęci, zuchwałości w biznesie, żeby zarabiać jeszcze więcej i to mnie podkręciło totalnie. I padło takie pytanie, no dobra, to teraz zarabiam więcej w biznesie, czy warto byłoby nadpłacać kredyty? Uświadomiłem sobie, że te kredyty są na tyle tanim pieniądzem, że lepiej jest mi trzymać gotówkę. Dlaczego? Czy ją wkładam na lokatę, czy jakieś inwestycje? No nie. Wykorzystuję tą gotówkę właśnie po to, żeby obracać się na rynku nieruchomości. Jeżeli mam gotówkę, jestem szybkim, zdecydowanym, pewnym kupującym, negocjuję i mogę położyć kasę następnego dnia, to jestem fajnym klientem, z którą część osób sprzedających chce współpracować. To pozwoliło mi na każdym albo na większości mieszkań, które kupowałem, osiągnąć znacznie niższe ceny, czy niż jakbym przychodził, mówił, wie pan co, to jeszcze potrzebuję 2 miesiące, będę załatwiał kredyt. Nie, ja mówiłem, wie pan co, ja jestem klientem zdecydowanym, gotówkowym, moja propozycja jest taka i taka, jeżeli pan jest zdecydowany, możemy umawiać notariusza, tylko trzeba papiery załatwić i tyle. To pozwoliło mi na większości mieszkań, które kupowaliśmy, oszczędzać te co najmniej kilka procent wartości mieszkania już na starcie, na samych negocjacjach, że operowałem gotówką. Miałem świadomość, że nawet jak kupię za gotówkę, będę w stanie, jeżeli oczywiście moja zdolność kredytowa pozwoli i bank będzie chciał mi dać, będę mógł wciąż zrefinansować ten zakup, więc miałem tak z tyłu głowy, w najgorszym wypadku, jak to mieszkanie, które kupuję na flipa, będę chciał sobie jednak zostawić na wynajem, mogę je zrefinansować, a jeżeli nie będę go refinansował, to po prostu to mieszkanie sprzedam dalej i to, że obracam nieruchomościami, będzie tworzyło mi bardzo fajną górkę, którą mogę wykorzystać oczywiście do czego? Żeby robić więcej takich transakcji obrotu albo do nadpłacania kredytu. A jeżeli już wiesz, czy kredyt, czy gotówka, albo jedno i drugie, ale zastanawiasz się, jakie mieszkania wybrać, to chcę Cię zaprosić na konferencję FLIPY 2.0 ONLINE. Jest to cały merytoryczny dzień na temat nieruchomości z poziomu Twojego komputera. Bilet możesz odebrać za darmo w linku poniżej. Widzimy się na konferencji. A teraz wracamy do odcinka. Nie chcę wchodzić jakoś głęboko bardzo w szczegóły i całą historię, ale jak tylko zrozumiałem, jak pięknie to działa, to uświadomiłem sobie, że część mieszkań, które kupiłem już po latach, które kupiłem na te kredyty, nie do końca w pełni spójne z moją dalszą strategią i na przykład kupowałem w różnych miejscach w Katowicach. Postanowiłem część mieszkań, które miałem na kredyt kupione, sprzedać, co uwolniło mi miejsce i zdolność kredytową na to, żeby kupić coś innego w to miejsce. I podszedłem jeszcze raz wtedy do Maćka i mówię: Maciek, zwalniam teraz tutaj te sloty kredytowe, czyli tę ilość kredytów, zwalnia mi się trochę też ta zdolność, więc mógłbym podejść jeszcze raz, ułóżmy jeszcze lepszą strategię, żebym faktycznie wykorzystał to, co mogę wykorzystać. Oczywiście pamiętajcie, w pełni legalnie, oficjalnie poskładajmy dokumenty, załatwmy, zróbmy, kupmy jakieś droższe mieszkania, żeby jeszcze więcej to zarabiało. I faktycznie ta gotówka pozwoliła mi trochę płynniej podchodzić do kredytów, bo zamiast je spłacać na siłę i nie mieć rat, to ja cały czas wykorzystywałem gotówkę do tych wszystkich szybkich operacji, a jak nadszedł moment, że mogłem jeszcze raz ułożyć sobie tą strategię kredytową, to spłaciłem te kredyty, które były albo najmniejsze, albo najmniej mi pasowały te mieszkania, albo w ogóle sprzedałem te mieszkania i kupiłem w to miejsce już perfekcyjne, dokładnie takie mieszkania, jak chciałem. I jak ja sobie to później uświadomiłem, to najgorszym błędem, który mogłem popełnić właśnie w pytaniu, czy więcej gotówki, czy więcej kredytu, jest samo postawienie tego pytania, że ja muszę coś wybrać. Dla mnie każdy inwestor, który wchodzi na rynek nieruchomości, ma dostępne narzędzia finansowania. Tak to się nazywa. Narzędziem finansowania jest na pewno gotówka nasza. Narzędziem finansowania jest gotówka z banku, czyli kredyt. Narzędziem finansowania jest oczywiście zakup na raty od właścicieli. Nie zdarza się to często, ale jest. Możemy współpracować z inwestorem, który będzie finansował nam operację, my będziemy kupowali w jego imieniu, on będzie za to płacił, będziemy robili flipy w jego imieniu. I tych możliwości finansowania jest sporo i tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, jaki ty masz pomysł i model biznesowy, co ty chcesz osiągnąć. Bo jeżeli moim celem jest jak najszybsza akumulacja majątku, to będę korzystał z kredytu, bo on mnie zmotywuje do tego, żeby więcej zarabiać, żeby obracać nieruchomościami, żeby te kredyty szybko spłacić. A jak je spłacę, to przez te 5-10 lat, gdzie budowałem majątek, to mieszkania już zostają moje, które mają wartość, mogę je sprzedać, mogę w ogóle je zastawić i wziąć pożyczki hipoteczne, jeżeli bym chciał. Mam majątek zbudowany, a w międzyczasie to, że wziąłem kredyty, zmotywowało mnie do tego, żeby robić więcej czynności, które pomnożą mój majątek, bo miałem takie poczucie, że wchodząc w nieruchomości, to jest taki zastój. Dużo osób tak ma, że coś tam jeszcze robi, coś tam się dzieje w biznesie, ale nie ma takiej motywacji, bo mam poczucie, no co mi te ekstra 10 tysięcy, jeżeli na przykład mam jakiś kontrakt do zrobienia i możemy zarobić ekstra 10 tysięcy w biznesie, czy 50, i miałem takie, a w sumie po co mi te 10 czy 50 tysięcy? Ale jak pomyślałem sobie, że mógłbym to wykorzystać, żeby nadpłacić kredyt i sumarycznie zapłacić znacznie mniej odsetek do banku, no to już te 10 czy 50 tysięcy stawały się naprawdę sexy i motywowało mnie to do tego, żeby to fajnie wszystko poukładać. I od momentu, kiedy myślałem o pierwszym kredycie, minęło w zasadzie 10 lat i jak patrzę na to wstecz, to mówię, ok, Zawsze każda analiza wsteczna jest skuteczna, ale ja poczyniłem jakieś kroki. I chyba najważniejszym z całego tego rozważania było właśnie to, że jeżeli masz poczucie, że ceny nieruchomości odjeżdżają, że nie umiesz dozbierać gotówki, że masz jakąś zdolność kredytową, to wszystko, wszystko, absolutnie wszystko zaczyna się po pierwsze od rozmowy z innymi inwestorami, żeby zobaczyć, że na przykład, ok, te kredyty są normalne, a dwa, z dobrym pośrednikiem kredytowym, który sam inwestuje, bo on pozwala na pewne rzeczy spojrzeć inaczej, to oczywiście jest bezpłatne. Nic nie mam z tego, że rekomenduję pośredników kredytowych, ja po prostu wiem, jak mi pozytywnie w głowie się namieszało, kiedy zrozumiałem, że tak naprawdę to jest tylko wehikuł do tego, żeby sfinansować nieruchomość, na którą nie potrafię dozbierać, jak już ją kupiłem i miałem zobowiązanie w stosunku do banku, to zacząłem to spłacać, żeby mieć luz, a nieruchomości zostają u mnie w portfelu. Mam nadzieję, że wyczerpałem ten temat. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało w komentarzach, z przyjemnością odpiszę. Dzięki za obejrzenie. Cześć!